Siemano, przyszła do nas stal, zaraz będziemy ją ważyć i rozładowywać. dwadzieścia trzy tony dziewięćset jest na firance. Zważymy, zobaczymy, czy się wszystko zgadza i będziemy rozładowywać. Dostawa, wszystko jest, kurde, wuzetki. Dobra, ciężarówka za nami. Jedzie, jedzie. Pan z Ukrainy jest, kierowca. Po polsku słabo gada, no.
A. O.
Ale Jurek się chyba dogada z nim.
O.
Nie jest tak szybko, bo mgła jest, to nie zobaczy.
Tak.
No mgła jest niesamowita, zobaczcie jaka mgła. Mamy tutaj wagę, bardzo bliziutko. Zważymy się. Zawsze mówią, żeby ważyć. A akurat będzie jechał tutaj tak z powrotem tutaj, to nie ma problemu. Dawaj kolega!
Dwa kolegi!
Chodź, idziemy rozładowywać stal. To zostaw, nie ucieknie robota.
Drugą kamerę gdzie masz?
Eee, w sklepie, no możesz wziąć. Na razie.
Nie, dawaj ten blanko bierzemy. A? Ja elegancko jak?
Bardzo, no ładnie. Ty to jednak jak nie pijesz, to myślisz.
O, ty jest jeden mądry, ty doradzisz?
<laughs> Chodź dogadać się, bo to kolega, on mówi, że tylko po ukraińsku gada. Ty jesteś po studiach. Ty umiesz trzy języki.
A jak dobrze wypije, to jeszcze <laughs> po niemiecku.
<laughs> Po niemiecku? Słuchaj, polski, ukraiński i łaciński.
I jeszcze z jednym takim człowiekiem co dogadać, to jest...
Tu jest.
Ja tego nie mogę przeżyć. Czy ty mi doradzisz, czy nie doradzisz.
Jak to nie? Ale jak ty masz mi doradzić, jak tak tak głupi nie zrozumie?
Вот это главное.
W jaką stronę?
Левую, левую.
Żeby było?
Żeby on tak wjechał, cofnął, a lewa strona?
Lewa, ta.
Lewa. Lewa, czyli ta. Czyli on tu tak wjedzie, cofnie i do przodu.
Słuchaj.
I tam będzie i włożone, nie?
Да, блядь, закончилось. Ну надо, надо отогнать этот трактор.
To заберемо.
Бо я чтоб сразу с первого раза хуяк-хуяк, был пиздец.
То від'їжджай, бо нема часу он.
<laughs>
Тахо все конче у нього.
Ale co? No to dawaj.
Ну, під'їжджай.
Да, уже четыре тридцать.
Kieruj jak Ukrainiec Ukraińca. <laughs>
Я ото їжджу.
A to pe... Mocniej w tamtą.
Patrzcie na kombajna.
A żebyśmy my tutaj rozładowali. Za blisko podjechał.
Za blisko?
Można. Zdążył? Zdążył?
Wstech?
Да немного есть.
Jest elegancko.
Elegancko.
O cię, panie.
Zabieraj ten brud.
O Boże, my tu zdamy radę zwalić?
Rzucaj tu to.
O kurwa. To trzeba...
To jest masakra.
To jest masakra?
No. Może niech wraca z powrotem.
A spytaj się, czy ma kiper.
A?
Spytaj się, czy ma kiper.
Kiper? Zaraz wykiprujemy.
Kiper.
Słuchaj, ustawi się tak. Złapiesz na linkę i będziesz trzymał traktorem, a będzie jechał tutaj kolega do przodu.
Halo, słuchaj, ładowarkę jednak będziesz miał, czy nie? No teraz zwalić tylko stal. Kurwa, nie uniosę chyba tego. Nie ma ładowarki, klocek trzeba zapiąć, może uniosę. A po ile to jest paczka?
Nie wiem, sto kilo.
<laughs> sto kilo. Zapinamy ten z tyłu klocek, Przemek. No, ciekawe, czy wejdzie. A tam są mniejsze kule chyba też, w garażu. Ciekawe, czy tu nie będzie haczyło. No, to są trójki. Kierowca miał być o dziewiątej, szybciej przyjechał. Ciekawe, czy dam radę, co?
<laughs> Zobaczymy.
<laughs> Kurwa, nie wiem. Nie wiem, czy oni to ładowali dźwigiem?
Zakładam, że mieli już ładowarki porządne, co nie? No muszą mieć ładowarki na takiej tej.
No. Trzeba jakoś sobie radzić, jak nie, to kurwa ręcznie zwalimy, no co? To jest nasza pierwsza, pierwsza budowa, nieprzygotowani jesteśmy na takie rzeczy.
Zaprosić Ładnie. Palety trzeba jeszcze poukładać.
No.
Lecimy, działamy.
O kurde. A czym oni to ładowali?
Краном, краном сверху.
Aha.
Через крышу.
No, ciekawe ile to waży jedna paczka.
Не, не, немного, наверное.
Niedużo?
Ну вот это вот, по крайней мере, верхняя не дуже.
Aha.
Это вот эти по две с половиной тонны.
Mhm, dwie tony, no.
Две с половиной. А эти...
Dwie i pół.
Да, да, а эти что-то, ну, не дуже.
No dwie i pół, a kurde. To jest właśnie problem. Tu dwie tony.
Ja muszę jechać do domu.
Czemu?
Żona zadzwoniła.
Pierdolisz, kurwa, dawaj, pomóż mi, przyjacielu mój, kochaniutki.
Ta, teraz kochaniutki, ta?
No, kochaniutki, kurwa, ręcznie będziemy zwalać, na pół paczki trzeba będzie dzielić, bo nie uniesie.
Nie, nie pół, zaraz podzielimy. Leć po ten. E, dwa klocki trzeba.
Dobrze, że się wysrałem, bo bym się zesrał. Strachu i najadł.
Żaj.
Ale jak ty to chcesz złapać?
Отак. Tu, to podnieść, klocka postawić, a później może widlami wjedziesz. Czy coś. Nie wiem jak jeszcze. Też wysoko tu nie podniesiesz. Wiesz, o co chodzi?
Siema Bartoś.
Adrian, widlami na siebie! Jeszcze!
Jurek, za mało! Ono buja się! Ucieknie dolnie plandekę, w plandekę i będzie dopiero.
Na siebie!
Tu trzeba, pasem trzeba. Żeby nie uciekła.
Ty się boisz, żeby tam nie uciekła? A jak na siebie weźmiesz? Widlami na siebie przy...
Jak ono w połowie nawet nie jest tu. Brakuje. To nie było tak ściągane. Nie. Teraz nie opuścimy. To było łapane tu, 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 na łańcuchach i...
Bo to z góry było wkładane, ale co my zrobimy? No musimy jakoś to zabrać.
Już nie mogę.
Na siedemset.
To? Ja bym trochę opuścił i na siebie wziął.
Bo teraz nie podniesie nas.
Bo ucieka.
Ale ty teraz też nie opuścisz, bo będzie...
Dobra, próbujemy.
Давай, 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 давай.
Зараз я пасом злам.
Да не надо.
Не з'їде?
Не. Вверх и все. Его немножко вверх, и оно пойдет нормально.
Mówi do góry dała.
Zjeżdża!
Съезжаю. Не попуща.
Nie, nie. No nie opuści.
Надо вверх, вверх надо.
Стоп, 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 стоп.
Так как едет, вот нет факт.
Роз'їжджає йому.
Wyginają się widły. Wyginają się. Jurek! On sił nie, nie utrzymuje. Cały czas się będzie wyginało. Nie ma...
Dobra, ale powoli odjeżdżać i tutaj trzeba, rozumiesz, bo hacze.
Weź jeszcze tutaj podstaw tego klocka, ja opuszczę, naciągnę sobie tego, bo jak opuszczę, dopiero będę mógł naciągnąć. Klocka tego daj.
А, еще тогда. Так она что?
I co, nie wyjdzie?
Тут захочило, зараз шліферку одетне.
Ja nie wiem, to musimy tu, tu, tu pasami i, i nawet zawidły, nie? Ty...
А де ти то поднесеш?
Blisko siebie dociągnąć pasami.
А
Банан.
Ale za cztery. I wtedy...
не, не, так хватит.
Ja tego nie uniosę, znowu mi siłownik przepuszcza. Nie podniosę tego. Wyżej. Dwa dni później. O to właśnie mi chodziło. Oni tak ściągają, bo oni rogi, a, a ty mi kurwa robisz pod górkę?
Jak to jest nas dwoje, nie ma takich dwoje?
Ale co, jeden pas?
Co ty chcesz?
I co wtedy tutaj złapać, jak?
Ніхуя.
Jednym pasem nie wiem, czy wytrzyma.
Jak tam?
No ale stabilnie. Jurek coś wykombinował, zobaczymy, czy to będzie lepsze. Musimy, tak jak ta... O kurwa! Wpadła mu szekla. Prawne rączki!
Bo він так само може і
Od razu może trzeba było tak.
Забила.
Już jak on bierze na siebie, to wiesz, wiadomo, już leci.
Nie no, elegancko jest.
No.
Wypracowaliśmy pomysł i...
Jeszcze tylko do piętnastej. <laughs>
No ja cię chyba zasmucę.
Już jest dziesiąta, co nie? Nie.
Nie, dziewiąta.
To dopiero drugie. A jest jeszcze raz, dwa, trzy takie. I te pręty.
Dokładnie, ale nie, teraz powinno nam coraz sprawniej iść. Tego nie wiem.
To zaraz się tutaj gdzieś ja.
Do przodu! Dobra!
O, i mamy patent. Zawiesia na krzyż. Jest elegancko. Mówiłem Mirkowi, że za te kurę trzeba łapać. I będzie dobrze.
Resztę chcesz jeszcze na to układać?
No dwie są, to nie wiem.
O, to wyjdzie, zmieścimy się tu?
Chyba ta. Nie mogę. Gdzieś trzyma. Tu. To za, <laughs> trzyma, dwie paczki biorę. <laughs> Dwóch Ukraińców robota nie pójdzie.
Nie chuja!
Teraz pójdzie.
Za nas dwoje to nie trzech, nie?
No.
Dawaj do góry.
Oni każą mi dwie paczki podnieść.
Oni nie muszą układać tam palec.
Bez?
No, jedną na drugą.
No to... Teraz mi to mówisz? Ty. Można zrzucić, to będą na tamte, na zbrojenie. Zrzućcie te palety jednak. Bo myśleliśmy po prostu, żeby później brać je, ale... Widać, że fajnie tak się za, e, ładuje. Trochę tej siatki jest, nie? tysiąc czterysta metrów kwadratowych.
Próbuj zębami.
O, i może ten kamień przyważył. O, i teraz damy radę.
Не, может, блядь, попробовать сюда?
Tak? Ale no to wygnie. To ja bym musiał do nieba podnieść, zanim ono się wyprostuje.
Іди пий каву.
Ну да.
Андрійко, іди пий каву.
Co? A kiper masz?
Кого?
Jaki per kurwa
Kiper.
Что это такое?
Co on to kurwa pierdoli dwa po dwa?
Jep.
Не,
A ja wezmę tak i tak puh, tylko żeby tutaj nie jebło.
А, не, бак там пиздец.
Obak, jak pierd...
Пизда.
to będzie...
Jak українець зрештування.
То буде пизда, да.
No, słuchaj. No, ciekawe. No to co, no to no, inaczej nie wyjdzie.
No to ciągnik drugi trzeba jakoś wezwać. Czy ładowarka?
Powiem, powiem wam, chłopaki, jeszcze jedno jest, ale ty, ty, ty stoisz na przerwie teraz, tak?
Za dużo prób. Да.
Pauzу крутиш.
Słuchaj, kurde.
Albo drugi ciągnik.
Ale ładowarka budowlana by musiała być. Ta ciężka.
А что такое ладоварка?
Nie, drugi ciągnik i zawiesia, tu łapiesz, tu łapiesz, on łapie połowę
Что такое ладоварка?
E, manitu.
i ty połowę.
To.
Jurek.
Манипулятор.
Nie, manitu.
Ty myśl. Myśl, bo za dużo prób nie mamy, jedno wykorzystaliśmy.
Co, li, lina pękła?
Drut.
No, pękł drut. To wiadomo było.
Ja pierdolę taką robotę.
Masz te rukiecу mamy.
Kurwa.
Ale to zostaw.
Babcia maliny.
Wnuczek się bierze za życie.
Tak.
Za życia, on za życia.
O mój Boże.
Dużo?
Да, це б таким двумя б такими тракторами, не?
Dwa takie traktory.
A gdzie, gdzie to tu, tu będziecie składać tam na te podkłady?
Ну, один тут, один там.
Dzwoń do kogoś do stepniaka, może tym New Hollandem przyjadę.
Tak, przygotowaliśmy już palety.
A to i tak piętnaście minut.
Tylko teraz jakoś to musimy podnieść.
Разве экскаватор?
Co?
Jakoś to musimy podnieść.
A ten, Andrea, a jak on?
A, <laughs> ciężka sprawa podnieść, nie?
On przywozi na budowę teraz.
Bo to długie i ciężkie.
No kos to na budowie, a ten to przyjeżdża mi wczoraj
Tak, jest cięższe niż możemy podnieść.
Tak, to jest, ale długie, wiesz?
był ten chłopak. Sebastian.
dwanaście metrów.
Ale on Ursusa ma, to ile to udźwignie?
Ojej, to taka długa będzie hala?
Dłuższa chyba.
Dłuższa jeszcze.
Ten Ursus nie pociągnie, nie udźwignie.
Ale nie ma dłuższych chyba firanek, żeby dłuższe pręty kupić.
No trzeba i tak liczyć, że tonę trzysta ktoś musi dźwigać.
No, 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 no.
Coś musi.
No, to on nie udźwignie tym Ursusem.
I lekko.
No ja pięćset kilo wezmę.
No, jak się żyje, to się robi. <laughs> Jurek, koniec świata.
Nie to, że, nie to, że stary, to jeszcze
Albo step.
Głupi.
głupi. No.
Dobra, idę zatankuję ciągnik.
I co, Adrianku?
Ojej. Zadzwonię do Sebastiana. Kawę pijemy, co? Robisz kawę? Idziemy?
Ну, як варіант.
No to idziemy na kawę. A...
Dobra, pójdę wstawić wodę.
Fajran.
A?
Co mówiłeś, że już, już w tym wieku nie da rady?
Nic. Już koniec.
<laughs> Już koniec. A ty będziesz umiał tamtym traktorem wracać?
A czemu? To jaki jest?
New Holland.
Aby kulka zakręcili. Tak jak, tak jak ty wtedy nagadałeś z babce, że no, użyła.
Samochód. Bab. A babcia mówi nie. Oj, ten Jurek głupi, głupiutki. Ale, ale tak było, naprawdę.
Aha.
A już odkleiłeś specjalnie.
Nie.
Zostałeś tobie i co, patrzysz się?
Zostało.
Jak się koła kręcą?
Patrzę, no sobie wyglądam lusterką, pyk.
O Jezu. O Boże.
Oj, trzymajcie me ludzie.
Emil przyjechał drugim traktorem. Pomoże nam, bo nie damy rady na jeden. Dwie i pół tony waży to, więc będzie ciężko.
Na radiu jesteś?
No daj na dwadzieścia jeden, co? Nie słychać cię.
Przyjechało wsparcie. Jak widzicie, jakoś próbujemy to wyciągnąć.
Ja już tu jedzie i tam i jeszcze raz podłożymy.
A.
To jest dwie tony.
Nie za mocno nam to się wygina?
A?
Nie za mocno to się wygina?
Nie. To nie, to niech położy się po
Oho. Potrzymaj, ja tą jedną paletę im przyniosę.
A co se nie zmieszczą? Zmieszczą.
Zmieszczą się?
Niech sobie teraz zabiera z powrotem.
Elegancko, co? Lepiej być nie mogło, co? O, ale na ty, o, oni powinni wszędzie dawać te, o, zostawiać te. O, jak, jak tutaj po dwa druty i owijka, chłopie, to to wtedy trzyma, a tak na jednym to o, ciężko do rozładunku. Trochę tej stali jest, co? Jeszcze jedna ciężarówka.
Jeszcze jedna?
Kurwa, bu- bunkier byś z tego postawił. Kawę robisz?
No. Zajechałem na grykę. Tak wyglądają nasionka. Ale ma pełne nasiona. Pięknie. Już coraz mniej zielonych. Ładnie dosycha. Dochodzi. Skończyła kwitnienie. Tak wygląda. Jakieś tam wiechy ma i to <laughs> oblepione na tych wiechach. Nie wiem, czy, czy to się nazywa wiecha, czy jak. Ale jest od cholery tego. Ciekawe, co to będzie. O, jaka ładna. Jaka gruba jest. Kurde, z tego coś może być. Ale jest z tego fest. Jakby tak wziął, to zaraz, moment, cała kiść. O, kiście chyba, tak by trzeba było nazwać to. O, jakie ładne. Naprawdę luks. Ciekawe, co to będzie. Ładnie już się czerwieni. Gdzieś za dziesięć dni byłaby. Coś koło tego. Za czternaście dni. Akurat pod koniec września. Więc prawidłowo, koniec wegetacji liczyliśmy na dwudziestego piątego września.
Zobaczymy, jak to wsypnie. No i co, moi drodzy, jesteśmy już w sklepie. Już jest noc, kurde. Zapomniałem zakończenia wam nagrać. Stal. Stal, proszę państwa. Za stal wyszło osiemdziesiąt pięć, prawie osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. E, udało nam się zamówić przez fajną firmę Interwax, spółka z o o. Pana Łukasza, pozdrawiamy. Jest to firma, która powiedziała, że jak przyjdzie do nas stal, dopiero będziecie mogli zapłacić za nią. siedem dni mamy płatność e, za stal, więc z tego skorzystałem i to mi się podoba ogólnie, bo towar przyszedł, zważyliśmy na wadze, zważyliśmy pusty, nawet było sześćdziesiąt kilo więcej, nie wiem dlaczego, ale o to się nie będę kłócił. I wyszło nam osiemdziesiąt prawie pięć tysięcy złotych za, za tą stal. Więc trzeba będzie zapłacić, ale myślę, że ta inwestycja kiedyś się wróci w niedalekiej przyszłości. Będziemy powoli, małymi kroczkami robić to, co chcemy i będę zamawiał kolejne towary, już niedługo zobaczycie co, a jaki plan mamy, to już w serii odcinków pojawi się, tylko czekamy na parę rzeczy i ruszamy z dużą budową. Duża budowa będzie i będzie naprawdę, no na razie myślę właśnie, jak do tego podejść, czy podołamy, ile to będzie trwało, czy będzie to dwa lata trwało. W rok na pewno się nie zmieścimy. Będziemy wszystko robić w naszej mocy, żeby jak najszybciej to skończyć. Stal zamówiona, zrzucona z małymi przebojami. Wesoło chociaż jest. Dzięki za oglądanie i do następnego odcinka. Na razie, cześć!